Pierwszy prawdziwy widz, to jest coś. O kurde, dobra. Yy, cofam to, już, już wracam. No nie. Podwójny strzał. Cheaterzy. Dobra, jeden poszedł. Nie strzelaj do mnie, synek. O, ten poszedł za pierwszym razem, to i tak dobrze. O, znowu żołnierz piechoty. Nie toleruję żołnierzy piechoty w czołgu. Już po tobie, synu. Wracaj tu. I tak wiesz, że cię dopadnę. Teraz, teraz, teraz. Tak, pięknie. Dobra. No i oczywiście ugrzęzłem w rowie. Zło nie popłaca. Ua. Jezus, czy wy nie macie co robić? Naprawdę chcecie tak bardzo, żebym was przejechał? Ej, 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 nie wyminiesz się od kary. Fajnie lecą do góry. Podoba mi się. Dobra, problemy tych...
The time is seven o'clock P M.
Jezus, nie. Tak, znowu ten durny głos. Okej, wjeżdżamy do miasta. Proponuję save, bo mało tu save'uję w czołgu, nie ma potrzeby, ale teraz możemy. Zrobię wyjątek, zasejwuję. Tu też można bardzo dużo... O, o, widzicie? Piękne. Te efekty wybuchowe. Niby nie idealne, a sprawiają taką radość. Jestem w niebie. Mógłbym tak siedzieć cały dzień na kompie, klikać tą myszką w poszczególne domy. Od razu człowiekowi się poprawia humor. O, widzieliście jaki piękny shoot. Czy tamto? O, o, to jest y, Bazooka Team, nie. Y, Panzer Team? Dobra, mniejsza o to. Szukać ludzi z pancerfaustami, pancerfaustami w oknach. Są tacy, wierzcie mi. Siedzą cały dzień, nie jedzą, nie piją, siedzą tylko czeka-, czyhają na mnie z pancerfaustem. Pięknie, wszystko się da. Najdalsze budynki, te przednie, bliskie budynki, no naprawdę. O nie. Sprawdzimy. Przypuśćmy ten budynek. No. No, dobra. Yy, nie widzieliście tego. No to przypuśćmy tamten budynek. Ha. jeden zero dla mnie. Nie! Asafa, idź stąd. Nie. Dobra. Już panie. Z tym budynkiem to był wyjątek, no ale to się rzadko zdarza. Prawda? No, może częściej. Czy to jest... Yy... Ucieknij czołgiem. Tak, koniec kolejny... No. Koniec misji z czołgiem i teraz już bodajże... Mm, koniec tej... Nie, ostatnia część tej y, piątej misji. No to, to, która nie jest do końca taka przyjemna. Polega na obronie tego czołgu ze snajperki przed tymi szkopami. Trzeba ich wszystkich tam... To jest tak jakby... Mm, jakbyśmy byli tym, no. Mm, tępicielem szczurów, o. Znaczy, tępicielem szczurów, które rzucają nam granaty i strzelają. Tak sobie to przełóżcie.
Widzicie? Granaty was zgubią, dzieci. Nie róbcie tak w domu. Ale od tyłu nas zaszedł jakiś S S-man. Nie! Don't touch me. Skręcamy. Wszędzie są. Dobra, za szybko poszłem. Dobra, już, już się wczułem w tą taką masakryczną atmosferę, gdzie cały, cały bajer polega na bieganiu i strzelaniu. Ale spokojnie, sztuczna inteligencja uratuje mnie ze wszystkiego. Patrzcie, rzuca nam gra-, <laughs> No mówiłem, no przecież to jest naprawdę... To już lepiej, jakby tych granatów nie było. Tak sądzę. Cisza. Nie podoba mi się to. Źle wróży. Dobra, save. Jeszcze nie zaczęliśmy dobrze misji, ale już mamy trzydzieści dziewięć H P. Cóż, mówi się trudno. Dobra, mam go. Tam mi się zaczaił za plecami. Nie, to tylko jakiś yy, rozwalony murek. Lecimy dalej. Nie! Odejdź, synu! Strzelają, strzelają, strzelają! siedem H P. Dawaj picie. Czy co to jest? No nie wiem, jak to nazwać. Eliksir uzdrawiający, coś jak w Gothicu mikstura lecznicza. Cheater. Nie, nie! Idźcie stąd. Ty to daj. Jeszcze ktoś? Boże, granaty, tak. To jest najgorsze, no nie wiadomo skąd przylecą. Z tyłu, z przodu, z boku, z lewej, prawej. Z północy, zachodu. Dobra, znowu się pośpieszyłem zanadto. Czy tu ktoś jest? Uważajcie na szafy. To jest zguba. Mówię wam. O, to jest chyba nasze miejsce do mm, obrony czołgu. To jest dosyć skomplikowane, bo mm, jakby to powiedzieć, o, najpierw musimy nasłać tam chyba bodajże, yy, o, no, nie, dobra, myliłem się. Yy, chyba musimy wydawać polecenia czołgowi, gdzie ma strzelać, a, a, aha, a na razie musimy uniemożliwić im, żeby się dostali do, yy, no nie, tak, dobra, pokażę wam, jak wygląda fail. Chyba. Albo nie. Tak. Tak, to właśnie był fail. Przez głupie przeładowanie broni. Tak to wygląda. Trzeba bronić most, potem trzeba bronić czołg, potem trzeba się samemu bronić. Coś w tym stylu. Ale teraz... Nie, dobra, teraz jestem mądrzejszy, przeładuję wcześniej. Ci są chyba trudniejsi, bo szybciej biegną. Nie! Mamy kulejącego S S-mana. Dedającego S S-mana. I zapierdzielającego S S-mana. Wszyscy jak na razie ponieśli klęskę. Oprócz tego. Nie! Ten też poniósł klęskę. A ty co tu robisz?
Nie! Czy on się czołga? O nie! O nie! Nie! Tylko nie to. Szybko, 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 szybko. Dobra, dostał. Szybko, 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 szybko. Dostał. Dobra. O! King Tiger, y, Tiger Health, tak. Mm, teraz musimy naprowadzać... Nie, nie granaty. Chyba dalej mamy ich obraniać, czy... Nie wiem. Postrzel Niemców. Nie, to już... Dobra. Teraz już nie musimy się martwić i musimy wywoływać... Yy, tam, no. Ogniowe... Aha! To jest nasz? Nie, tak, nasz. Nie. Jezus, dobra. Wróćmy, spokojnie. Mamy wywoływać yy, a, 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 altyre, artyleryjskie wsparcie powietrzne dla naszego ukochanego czołgu. O, tylko że niestety tych czołgów się w momencie robi za dużo. Podnosimy... O! I jeszcze trzeba uważać na tych miłych... Znaczy, no nie miłych panów, yy, próbujących odstrzelić nam tyłek. Boże, myślałem, że załadowałem grę. Przeładujmy sobie. Aha, tam jeszcze jest jeden czołg. Dobra, coś te życie za szybko leci. Odpowiedź pozytywna. No tak, ten pan chciał nam rzucić granata, zabijając jednocześnie i siebie, i nas. No ale cóż, nie krytykuję jego decyzji. W końcu ja nie zginąłem przez to. O tak, to jest właśnie najgorsze. Ta zamiana. Dobra, przerzucimy się na to. Jeszcze raz. Nie, nie. Gdzie, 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 gdzie? Tam. Trójeczka. Tak to trzeba robić. Jednego y, przyzwać, wezwać wsparcie do jednego, zarżnąć drugiego. Nawet tam ten Tiger dużo życia nie stracił jak na razie. Chociaż to jak zamyśli się za sekundę zmieni. No, tak czy owak myślałem, że ta misja piąta będzie trudniejsza. I że zejdzie nam trochę dłużej, chociaż nie wiem ile to trwa. Sprawdzę potem, jak będę wrzucał. No, teraz się wziąłem, będę wrzucał częściej. Spodobało mi się to. Jest fajnie. Naprawdę fajna zabawa. Zabijacz, zjadacz czasu. No, dosyć całkiem fajne. O, to jest chyba królewski tygrys. Taki sam jak nasz. O, tu już widzę panowie się rzucają granatami. A, tu trzeba kilka razy w tego niemiłego pana. Szybko, szybko. Ale oczywiście S S-mani nie dadzą nam spokoju. No, tak, dobra. Przeszliśmy piątą misję, która nie jest wcale taka straszna, jak myślałem na początku. A więc żegnam się z wami i do zobaczenia w ostatniej misji Medal of Honor.